Czy w każdych warunkach poplon jest w stanie uruchomić zablokowany fosfor w glebie? Dlaczego nieprawdą jest, że wszystkie poplony wynoszą składniki z głębokości na powierzchnię? Co zrobić, żeby poplon, który tu wejdzie na to pole, miał prawdziwe właściwości allelopatyczne dla gleby? Czemu niektóre poplony zamiast hamować rozwój chorób podstawy źdźbła, tylko je potęgują? Jak wysiać mieszankę poplonów w tą pszenicę teraz, jeszcze przed zbiorem? Co bym już zyskał, gdyby tutaj teraz kiełkowała mieszanka wielogatunkowa? Dlaczego dobra technika siewu poplonu jest ważniejsza od ceny nasion, którą się wrzuca do siewnika? Kiedy mam wybrać metodę siewów rzutowych, a kiedy rzędowo? Dlaczego w metodzie zerowej siejemy inaczej, w płużnej siejemy inaczej i w bezpłużnej głębokiej siejemy inaczej poplony? Wapnowanie to przed siewem poplonów czy po? A może w ogóle zrezygnować? Kiedy gnojowica może nam uszkodzić siłę kiełkowania? Bardzo dużo pytań, a przecież to są tylko zwykłe poplony. Moi drodzy, właśnie dlatego powstał ten wykład, aby Wam to wszystko uprościć i rozwiać wątpliwości. W najbliższą niedzielę będzie zbiór wiedzy, czyli wykład w formie materiału wideo, jak zawsze, od 8 rano dostępny na aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy oraz na stronie hektarwiedzy.pl. W tym wykładzie będziecie mieć odpowiedzi na te wszystkie pytania oraz, uwaga, bardzo wiele niezależnych zaleceń, przy jakiej glebie, przy jakim płodozmianie, jak macie wszystko poukładać i pogodzić, tak żebyście wyciągnęli maksymalne korzyści i dla gleby, i te bezpośrednie finansowe z wysiewu poplonów i międzyplonów na waszym gospodarstwie. Bo poplony mają sens, ale tylko wtedy, kiedy zrobimy to jak należy. Dziesiątki razy widziałem, jak wydawało się po 3, 4, 5 stów na hektar, a potem rolnicy przeklinali, mówiąc, że to nic nie dało. To daje, tylko róbmy to tak jak trzeba i nie dajmy się wkręcać w cudowne nasiona, kiedy nikt nie wspomina o tym, jak to trzeba zrobić. Jeśli po obejrzeniu moich zaleceń tego w tym wykładzie będziesz miał pytania albo będziesz miał trudną sytuację na polu, zrób zdjęcie przez aplikację mobilną, zadaj mi pytanie, doklej do tego zdjęcie, ja Ci odpowiem, Ty dostaniesz powiadomienie z odpowiedzią i będziesz wiedział, co dalej robić. Aby dołączyć do grona hektarowców i obejrzeć ten wykład jako nowy rolnik, najprościej będzie Ci pobrać aplikację o nazwie Hektar Wiedzy, zainstalować, założyć konto i aktywować. Możesz też to obejrzeć wchodząc na stronę hektarwiedzy.pl, ale pamiętaj, że w aplikacji mobilnej masz dużo więcej możliwości i funkcji. Z siewem poplonów w tą pszenicę wcale nie żartowałem, tylko zróbmy to tak jak trzeba, bo warunki póki co mamy dobre, mamy dużo wody, mamy przedłużające się żniwa i tak naprawdę można by to w tym roku wykorzystać, żeby nasza gleba za rok była zdrowsza, miała więcej węgla, miała mniej chwastów i była odporniejsza na suszę. Tu jest numer techniczny, jeżeli potrzebna będzie jakaś wskazówka ode mnie, jak to wszystko uruchomić, jak odpalić hektar wiedzy u Ciebie po Twojej stronie. Proszę pamiętajmy, w tym wykładzie nie będzie reklam nasion, mieszanek, nie będzie żadnych bajek. Będzie wiedza, zalecenia, efekty doświadczeń. To wszystko po to, żeby każdy rolnik w Polsce mógł to uprawiać, zrobić jak należy, żeby najmniej stracił, najwięcej zarobił i żeby przede wszystkim odbudował strukturę gleby, bo tej w Polsce nie mamy.
Kończąc, przypominam, wykład w niedzielę od 8 rano na Hektar Wiedzy. Wszyscy, którzy teraz już wejdziecie na Hektar Wiedzy, możecie obejrzeć kilkaset innych wykładów, zaleceń, wskazówek i podpowiedzi. Ja jestem Hektar Wiedzy, kłaniam się nisko i do zobaczenia na portalu. Wskazówka i podpowiedź. Zobaczcie, w jaki sposób możecie diagnozować pole stojących jeszcze zbóż ozimych. Co zrobić, kiedy co roku na tym samym polu, co 2 lata, co 3 lata wykłada mi się zboże, a zboże nie chce rosnąć. Jest rzadkie, mimo że jest zielone i wody na polu nie brakuje. Podstawa, możecie się śmiać, zdiagnozować kwestię kwasowości gleby. Zobaczcie, tu sobie rośnie pszenica i robimy diagnozę. Zrobiłem dołek, wlałem wodę, włożyłem sensor i działam. Kliknąłem guzik. Zobaczcie, z jakiego poziomu startuje odczyn. 3,4. Aż strach pomyśleć, co będzie dalej. Po 65 sekundach mam wynik. 3,3. Ktoś powie, że pszenica nie rośnie na kwaśnej ziemi. Rośnie. Tylko to nie chodzi o to, jak rośnie, ale o to, żeby mieć zysk. Zobaczcie, sensor jest tu, a tu są kłosy. Więc nie można powiedzieć, że to są same chwasty. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ zawsze powtarzam, że HektarSensor to nie jest pH-metr. To jest narzędzie, które ma za zadanie Wam doradzać. Jeżeli ja już sobie zbadałem, to ja wiem, że w tym miejscu, gdzie jestem tutaj, moje zboże nie ma szans na przyswajalność azotu. Jestem w plecy bardzo dużo na rozkrzewieniu, bo nie mam fosforu dostępnego. Jestem w plecy, bo agresywny potas, zwłaszcza formy chlorkowe, na takiej kwasowości nie dadzą rady. Jestem w plecy, ponieważ nie ma tu na 100% próchnicy, bo w pH 3 z hakiem nie działa dosłownie nic. I teraz zobaczcie, jak się można oszukać. Załóżmy, że teraz na to pole chciałbym posiać poplon. Jak mam siać poplony? Drogie markowe poplony, mieszanki wielu gatunków, które żaden poplon, żaden, nawet z domieszką żyta, nie jest w stanie, uwaga, tolerować tak niskiej kwasowości. Na tak kwaśnej ziemi nawet rzodkiew melioracyjna nie będzie chciała się przebijać. Teraz co to znaczy? To znaczy, że ja całe pieniążki, jakie posiadam i miałem przeznaczyć na nawozy fosforowe, potasowe, na poplony, mam przeznaczyć na prawidłowe zwapnowanie tego pola. Nie mam się kierować tym, że pszenica urosła ileś tam ton z hektara da. Nieważne jaki będzie plon, ktoś powie rośnie, to nie jest tak źle. Pokazałem Wam, że my tak naprawdę sami siebie oszukujemy i dlatego ja tak duży nacisk kładę na kwasowość gleby, ponieważ jak mamy kwasowość, to mamy tańsze nawożenie, mamy lepszą penetrację poplonami, które w tym roku mają dobre warunki do wschodu, bo popadało, mamy szansę na więcej próchnicy, więcej węgla w ziemi, a więc na większy zysk. Powtarzam na okrągło, nie żyjemy z wysokości plonu, żyjemy z wysokości zysku. Dlatego dla tych, którzy mają już sensor, proszę Was z całego serca, wejdźcie na swoje zboża, tam gdzie macie takową możliwość, jeżeli nie badaliście, i zróbcie sobie mapę, ponieważ po prostu Wam się to opłaca.
Dzisiaj wysłałem Wam też, przepraszam, nie dzisiaj, 2 dni temu, wysłałem Wam też taki zrzut ekranu od pani, która, uwaga, zamówiła dwie ciężarówki wapna, a okazało się, że na jej pole wystarczyło 7 ton, a nie 50 prawie, tak? Więc przestańmy wapnować na oko, zacznijmy robić jak trzeba, bo to są Wasze pieniądze, które tracimy poprzez przewapnowanie w niektórych miejscach, niedowapnowanie w drugich miejscach i walenie na oko. Nie wspomnę już o dobieraniu nawozów, o dobieraniu poplonów, które jest bez sensu, jeżeli mamy uwalone parametry gleby. Tu macie numer techniczny, jakbyście mieli pytania co do sensora, a ja przypominam i powtarzam, że na dzień dzisiejszy jest to dla Was najtańsza inwestycja na to, aby doprowadzić i naprawić glebę. To teraz zobaczcie, jaka jest ogromna oszczędność na nawozach, jeżeli chodzi o nawozy wieloskładnikowe, pomiędzy aplikowaniem i przyswajalnością, uwaga, na glebach o tym odczynie 3 z hakiem i odczynie prawidłowym. Zrobiłem dla Was symulację. Przyjąłem, że co by było, gdyby ta pszenica, na której zrobiłem test, miała pH jednak 6,5. Przyjąłem standardowe wartości, jeżeli chodzi o składniki. Tutaj proszę, żeby każdy postawił swoje. Przyjąłem, że tam nie będzie więcej jak 6 ton z hektara. Możecie powiedzieć, że będzie jeszcze mniej, ale przyjmę optymistycznie, hura optymistycznie 6 ton z hektara. Przyjąłem, że słomę zostawiam na polu. Przyjąłem, że będę robił pasówkę, fosfor, potas w łapę i marzy mi się 4 tony z hektara rzepaku. I teraz popatrzcie, obliczyłem wcześniej chwilkę. Przyjąłem, że azot jeszcze nie jest zbilansowany, ale chodziło mi o fosfor, potas, magnez i siarkę. I teraz zobaczcie. Mam 210 kg, prawda, saletrosanu, gdzie mam zbilansowaną siarkę. Mam fosforanu 180, gdzie mam zbilansowany dobrze już fosfor. Mam 210 potasu, soli potasowej, gdzie mam zbilansowany na minimum potas. No i mam jeszcze, jakby nie było, ten kizeryt, czyli 110 kg. I teraz zobaczcie. Zróbcie sobie taką symulację, proszę. Po czym zróbcie powrót i przestawcie tylko jedną rzecz. Same pH gleby. Ja wprowadzę swoje. 3.2. System to rozpozna jako gleba bardzo kwaśna. Zobaczcie, że nic więcej nie zmieniam. Wszystko zostawiam jak należy. Zobaczcie, co się stało. I teraz popatrzcie, gdzie są wasze pieniądze, ile możecie zarobić. Fosforanu ze 180 muszę zwiększyć do 310. Ktoś powie niedużo. Kochani, 130 kg przy dzisiejszej cenie to jest, uwaga, 400 na hektarze. Teraz patrzmy na sól. Już mam 400, mogę sobie zapisać. Mam prawie 150 kg soli potasowej. To jest kolejne 400. Ja tak liczę po łebkach, bo wiecie, że to naprawdę to już jest, jakby nie było, 7-8 stów. Teraz pójdę tutaj.
W zaokrągleniu tylko przyjmę 100 kg, mniej więcej. To jest stuwa. Jakbym jeszcze musiał dołożyć odrobinę saletrosanu, żeby dobić siarę, a i tak mam mniej niż miałem. Kochani, jakbyście nie liczyli, to jest ponad 1000 zł w plecy. Ja już nie mówię o spadku plonowania. Ja mówię tylko i wyłącznie o tym, że gdyby to pole, które Wam pokazałem, zostało prawidłowo zwapnowane, to byśmy byli do przodu 1000 zł na hektarze. I teraz powiecie, panie Czarku, no dobrze, ale co z tego? Ano to z tego, że w tym przypadku tego pola, uwaga, 10 hektarów i sensor mam za darmo. Gdybym zrobił tak, jak to urządzenie mi podpowiada. Jeszcze raz to powiem. Za darmo. Nie mówię o zwyżce plonu, nie mówię o zwyżce próchnicy, nie mówię o zwyżce tego wszystkiego. Z racji tego, że jest już kilkaset gospodarstw w Polsce, które mają HektarSensor, założyłem na forum, zobaczcie, teraz w nowym miejscu taką zakładkę, takie miejsce, gdzie możecie wrzucać i wymieniać się doświadczeniami właśnie, uwaga, w zakresie, jak u Was wychodzi kwasowość gleby na Waszych polach, jak to widzicie, jakie macie obserwacje i może, uwaga, jakie macie już wyniki po przeprowadzonym wapnowaniu. Zobaczcie, mamy HektarSystem, klikam, HektarSensor, wyniki hektarowców, czyli Wasze wyniki, jeżeli chodzi o sensor. Wchodzę i tutaj proszę, żebyście śmiało dodawali tak naprawdę, jak Wam wyszło, jeżeli chodzi o wyniki Waszego pola. Będziemy mieć nasze miejsce na wymianę doświadczeń, jeżeli chodzi o proces naprawy, o proces odkwaszania gleby.